Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Arkadiusz Tańcula, witaj.
Dzień dobry, siemanko, cześć.
Yy, masz nadzieję, że twoja saga z rodziną Murańskich po gali Fame piętnaście się w końcu skończy?
Eee, ja to wiem, że to się skończy. Jestem świetnie przygotowany, więc musiałby się naprawdę jakiś wypadek wydarzyć, żeby się to nie zakończyło. Wygrywam dwie walki i tyle. I wiadomo, nie zapominamy o sobie, bo ciężko zapomnieć tyle <laughs> przeżyć i tyle. Dwa lata prawie nie, to się wszystko ciągnie, więc ciężko zapomnieć. Nie zapominamy, ale odcinam się od tego i idę w tą sportową stronę freak fightu. No, bo to wiesz, freak fighty, ale ja jednak chcę iść w tą sportowy odłam, zawalczyć o ten pas i, i tak.
Powiedziałeś w, chyba w zapowiedzi albo w którymś z wywiadów, że Mateusz ma strasznie mocną głowę i żeby go pokonać, to trzeba go albo znokautować, albo udusić. Jesteś na tyle gotowy właśnie, żeby tak go skończyć?
Wiesz co, ja bardzo... Przepraszam, bo się wypiłem tyle fanty, że teraz... <clears throat> E, ogólnie ja analizuję wszystkie swoje walki i miałem pewien problem z wykończeniem ciosu. Dlatego nie mogłem znokautować e, nigdy nikogo tak naprawdę w sumie, bo to tam Marcina Malczyńskiego tego podłączyłem, a potem go po prostu gradem ciosu przerwał ten, ale to nie, były, nie było, że go odciąłem, nie? E, E, to się wzięło z tego, że ja w ogóle bardzo źle wyprowadzałem te ciosy, też bardzo, zobacz sobie, ja na ilość bardziej też szedłem, nie?
To nie było siły, czy z czegoś innego się to wzięło?
Napierdalałem tych ciosów, kurde, sto ileś, a to były takie lekkie ciosy, tak, wiesz, lekkie ciosy i to w ogóle nie było wykończenia i one w ogóle nie były celne przede wszystkim.
To Jacek Murański właśnie lubi, lubi o tym mówić.
Żaden z tych ciosów nie trafił, nie, bo każdy z tych ciosów, tak, każdy z tych ciosów mógłby być nokautujący, tylko żaden nie trafił prosto w szczękę. I to jest problem. Oni dostawali po głowach, większość po głowie, większość, jak potem oglądałem walkę, to oni po łbie dostawali, po łbie.
Bo są takie strategiczne punkty, nie? W które trzeba trafić.
Tak, i właśnie nie zwracałem na to uwagi, ja bardziej na oślep rzucałem, wiesz, teraz byle uderzyć, byle trafić i wiesz, fajnie, bo trafiasz między gardę, to, to wiesz, no ale po głowie to kurde, e, ja, o, ja sobie przypominam, miałem kiedyś taki sparring z trzy lata temu e, z właśnie z Marcinem Wrzoskiem, Polish Zombie, i on w ogóle tak szedł, że on na przykład tak czołem i przyjmował na czoło i on napierdalasz, a potem cię bolą ręce, stary, od tego bicia go, po czym co on odpierdala, a on nic.
Byle, byle uderzyć. A on nic.
I to mniej więcej było to samo, oni dostali bardzo dużo ciosów, ale to były ciosy nieczyste, to były ciosy na głowę, nie na ten, wiesz, chociaż po jednym ciosie jeden się podłączył, drugi też, przecież Mateusz yy, tak poleciał, a to był cios tutaj gdzieś, wiesz, skroń, więc też nie był. Gdyby tylko siadł delikatnie, wiesz, na szczękę, gdzieś na żuchwę, to by, to by było już po walce.
Niżej.
I myślę, że teraz poprawiłem tą celność, poprawiłem wykończenie, dokręcenie barkiem, wiesz, rzucenie tym barkiem, dokręcenie pięścią, uderzenie, wiesz, tymi dwoma palcami, a ja tak uderzałem, wiesz, tak uderzałem tu, wiesz, tą ręką, to jeszcze amortyzowałem sam. Teraz uderzam tymi piąstkami, jest dużo rzeczy, które poprawiłem i myślę, że to będzie miało wpływ. Zresztą stary, pierwszy raz na sparingu podłączyłem gościa, także sobie uklęk i wiesz, i podziękował, nie? Nie, że padnie przytomny, no ale klęk, dobra, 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 koniec, nie? Więc, a tego się, to nigdy wcześniej mi się nie zdarzyło, więc myślę, że to już świadczy o tym, że jest progres. Chociaż, żeby przenieść coś jeszcze ze sparingu na walkę, to jeszcze daleka droga.
Dobra, twierdzisz, że jesteś dobrze przygotowany, a to troszeczkę nie jest to za duże wyzwanie, żeby najpierw yy, Stoczyć walkę z Mateuszem, jeśli byś wygrał, to walkę z Jackiem. Nie jest to za duże wyzwanie, no bo Jacek mimo, mimo tego, że zdaniem wielu nie ma dużych umiejętności, no troszkę waży, jest, jest silny, to, to tak jest wytrzymały.
Nie, no tak. I jest wytrzymały tak samo.
To nie jest zbyt dużo, twoim zdaniem?
Tak, to jest dużo, to jest zbyt dużo, i, ale trzeba brać takie rzeczy. Jeżeli chcesz być wielkim człowiekiem, to musisz się mierzyć z takimi wyzwaniami. Stary, to jest coś naprawdę fenomen takich, nie ma czegoś takiego chyba na świecie, no nie było na pewno na świecie czegoś takiego, że bije się z synem i z ojcem, walka po walce.
To tylko na pewno.
Nie ma czegoś takiego, więc wiesz, piszemy historię, stary, trochę, no może śmieszną, bo śmieszną, freak fightów, ale to jednak jest historia. Kiedyś, teraz są takie podręczniki, jest o tym afera, ten nowy przedmiot, hit, nie? Historia i teraźniejszość. Stary, zobaczysz, że kiedyś będą pisać, Arkadiusz Tańcula bił się, pokonał na jednej gali ojca i syna i to będzie właśnie...
Historii teraźniejszości?
No jak, no historia i teraźniejszość, my tworzymy...
Ale chcą wycofać ten podręcznik.
Nie wycofujcie! <laughs> Nie, wiesz, śmieję się, ale no tak, to jest coś, jednak freak fighty są przełomem w Polsce, przyjęły się strasznie w Polsce, wszyscy o tym mówią. Idę, chłopie, przecież ja, kurde, moja rozpoznawalność teraz, a to co było dwa lata temu, to jest dramat, ja nie mogę sobie wyjść na imprezę już normalnie.
Czyli dzięki rodzinie Murańskich jesteś mega rozpoznawalny i jesteś im za to wdzięczny, tak?
Ale patrz, już podkręcasz dzięki rodzinie Murańskiej, dzięki temu, że jestem w fejmie ogólnie. Fame, i wiesz, ale to nie ukrywam, że to był najgłośniejszy, chyba nie było głośniejszego konfliktu do tej pory.
W pewnym, w pewnym, w pewnym czasie.
Najgłośniejszy konflikt, wszyscy o tym mówili, każdy o tym mówił. Ludzie się zatrzymywali, stary, coś to jest coś nieprawdopodobnego, ludzie się zatrzymują, samochody wychodzą i wiesz, i Arek, Arek się ma, kurde, przytulali mnie po walce, czy żyje, wszystko w porządku, wiesz, czegoś takiego nie miałem wcześniej. I to chyba świadczy o tym, że te freak fighty jednak są popularne w Polsce i gdzieś to czym więcej tu, co można więcej zrobić, żeby tu jeszcze bardziej zabłysnąć? No trzeba podejmować takich ryzy- takiego ryzyka i takich wyzwań właśnie jak walka z dwoma na przykład.
No bo o to chodzi, bo to ma być show.
To ma być show i wiesz, ja chcę ludziom dać to show. Nie wiem, czy ja to wygram. Ja nie mówię, że ja biorę, ja tego nie wziąłem, bo jestem turbo kozakiem i kurwa rozjebę jednego i drugiego. Weź kurwa mordo, przyjdź z ojcem. Nie? Tak jak było w, w, w gimnazjum się tak mówiło, nie? Pierdolę cię, weź jeszcze ojca, od razu to pierdolę jemu też, nie? To mniej więcej jest podobnie, ale to nie, to ja tak nie powiedziałem, że weź ojca, wpierdolę wam, bo jesteście słabi. Nie, jeden i drugi jest silny, ale ja chcę podjąć to wyzwanie i chcę pokonać jednego, drugiego i zamknąć im tym mordy, bo gdyby była jedna walka, to zaraz bym musiał mieć rewanż z drugim. A jak pokonam jednego po drugim, no to co oni mogą powiedzieć? Że co byłem? Ja miałem zerwany biceps, zerwanego kurwa włosa.
Już teraz, teraz Jacek powiedział, że już nie ma żadnych kontuzji.
Nie ma żadnych kontuzji, więc nie ma żadnych wymówek, już nie może mieć.
No i trzeba też przyznać, że Mateusz jest na pewno lepszym zawodnikiem niż wtedy w walce z tobą.
No stary, przez ten półtora roku, bo to było w maju w zeszłym, e, no w maju w zeszłym roku, więc półtora roku temu, ile stoczył walk, jaki zrobił progres, stary. Popatrz sobie na jego walkę wtedy, to on ledwo na nogach chodził, teraz ładnie się porusza na nogach. Według mnie, sta- według mnie to, co robię, to jest pojebane, no.
No teraz jeżeli wygrasz, wygrasz nie dość, że z lepszą wersją Mateusza Murańskiego, to jeszcze z wersją yy, zdrową Jacka Murańskiego, jeśli chodzi oczywiście o aspekty fizyczne.
No i też lepszą. I też lepszą, bo Robert Marusz, Maruszak, ich trener, mówił, bo tam się kolegujemy, rozmawiamy, że, że e, Progres, że chłop przychodzi i ciężko trenuje. Nie to, co było do pierwszej walki, że tu naprawdę jest, kurwa, dwa razy dziennie na treningu, napierdala, trenuje, wziął to do siebie, więc na pewno będzie ciężej, będzie ciężko.
Satysfakcja, co dla ciebie, że jednak się przygotowujesz tak w stu procentach?
Dla mnie to jest, jest tak, że... Nie, nie, no to jest dla mnie komplement, nie? Zresztą w ogóle co mi chłop powiedział na face to face, nie wiem, czy widziałeś.
Nie, właśnie nie słyszałem, bo byłem
On, stary, on do mnie tak patrzy i mówi, że to te, tym razem podchodzę do ciebie, jak, szanuję cię jak sportowca. I ja... Co, Jacek?
grubo.
Kurwa, pojebało cię, co ty do mnie mówisz? I, ale serio, aż mi tak zeszły mi emocje i tak, kurwa. Połek to mojego, nie? Trochę sportowca, wiesz, o, to, no, kurwa.
Może to jest podstęp taki psychiczny, żeby cię gdzieś tam, kurczę, y, uśpić, czujność.
Nie, wiesz co, oni, <laughs> inaczej, nie, nie, nie. Jedynym, co oni mogliby zrobić, wyprowadzić mnie z równowagi, żebym się rzucił na nich. To jest jedyne, co mógłbym zrobić źle, ale nad tym pracowałem przez wiele godzin z psychologiem, żeby tego nie zrobić. To jest jedyne, czego bym się bał, bo tak to ja, ja jestem gotowy na te dwie walki, tlenowo jestem na to gotowy. Wiem, że jak się nie uda, to będą mi to teraz udawać i będzie lekcja pokory i tańcula z butlą. Ale jedyne, co może nie zagrać, to gdzieś głowa, że ja się wystrzelam. No ale to jest normalne, no nie wiem, zobaczcie, nawet walkę ostatnio na K S W, piękną walkę, jaką Tomek Sara raz toczył z Arkiem Wrzoskiem, to też potem już nie mieli siły i tak dalej, ale dlatego, że dali z siebie wszystko. I wiesz, i to nie jest tak, że ja nie mam tlenu, ja mam ten tlen, tylko po prostu wszystko zależy, jak się rozegra walka. Jeżeli się wystrzelam, zrobię coś chujowo, zacznę jakąś szarżę, to przecież nikt nie jest w stanie sza- robić szarżę przez trzy rundy i napierdalać. Nie da się tego zrobić, no nie jesteś w stanie przekroczyć pewnych barier fizjologicznych, nie ma szans po prostu tego się zrobić, więc jeżeli będzie chłodna głowa, wszystko zrobię zgodnie z planem, jestem gotowy na dwie walki i obydwie walki wygrywam.
To wygrasz. Okej. Jak teraz z perspektywy czasu, z, z perspektywy tych dwóch lat patrzysz na rodzinę Murańskich? Jak ich teraz oceniasz? Po tych dwóch latach, no przeżyć, przeżyć ogrom.
Ja powiem ci tak, zżarli mi w kurwę zdrowia, wylądowałem przez nich w szpitalu i w ogóle mnóstwo mi zżarli i tam, wiesz, ja dawniej, kurde, też inaczej podchodzę w ogóle do show biznesu teraz. Już trochę w tym jestem i wiem, jak to wygląda. Ja wtedy pamiętam, jak mi było głupio, jak oni tam powiedzieli, że o tym mojej mamie, mi było wstyd, że ona coś tam pije i tak dalej. Teraz to mnie to już jebie, naprawdę, ja to wszystko przerobiłem i oni nie są w stanie mi kompletnie w głowie nic zawrócić. E, i, i tak, a druga rzecz jest taka, że na początku myślałem, że oni są pierdolnięci, potem sobie myślę, że kurwa jednak w tym, w tym szaleństwie jest jakaś metoda, coś oni to jest...
Zahartowany taki jesteś. Że potrafią się sprzedać dobrze.
Potrafią się sprzedać, mają, oni, do nich jest kolejka do powalki, będą walczyć przez najbliższe dwa lata, zarabiają w kurwę pieniędzy, czy to nie jest jednak intel, jakieś, że to jest inteligentnie, że to jest jakiś plan, strategia zrobiona, ale właśnie, są takie rzeczy, które mi to znowu wybijają, jak to na przykład, że pocisnęli Najmanowi, że strzela ślepakami, czy coś, przy takich rzeczy nie powinno być, czy właśnie z Nitro, z tą aferę, to są, to są rzeczy, w których to, że ja przez chwilę myślę, że to jest jakiś plan, to kurwa i da mi się myśli, potem z powrotem wracam do myśli, że to jednak są pojeby, ale z drugiej strony może właśnie tak ma być, oni specjalnie tak grają, że tu to jest wszystko inteligentnie rozpracowana strategia, ale dalej gdzieś tego szaleństwa, żeby ludzie myśleli, że są szaleńcami pojebanymi, żeby ich dalej cisnęli.
Ale...
Są po prostu, stworzyli, zrobili z siebie antybohaterów, którzy ludzie chcą oglądać, ale ludzie nie chcą ich oglądać, zobaczyć, jak oni wygrywają, tylko chcą zobaczyć, jak przegrywają. Tak jak jest z Marcinem Najmanem, on jest właśnie świetnym gościem, którego ludzie chcą widzieć, jak on przegrywa, nikt go nie lubi i najlepsze jest to, że on przeważnie tych swoich fanów nie zawodzi i on te walki przegrywa i na tym zarabia, chociaż ostatnio wygrał z Miśkiem z Nadarzyna, no i co?
Ale na tym zarabia.
I I nikt, nikt nie chciał tego oglądać, ludzie to wygwizdali, no i musiał rozwiązać federację, no bo Najman jak wygrywa, to nie jest fajny, po chuj nam Najman jak on wygrywa. Najman ma dostać pierdol. I mniej więcej to jest to samo, jak oni zaczną wygrywać, no to to już nie będzie tak fajnie chyba.
Szalony reporter w wywiadzie ze mną powiedział, że jakby poddać Jacka Murańskiego badaniom psychiatrycznym, jakiejś obserwacji, to wyszłoby, wyszłyby jakieś choroby. Też tak uważasz po tej właśnie po tej perspektywie tych dwóch lat?
Tak, tak uważam, że to nie jest, nie ma równo pod sufitem. Ale kto w Polsce jest w sumie normalny? Mało jest ludzi normalnych, tylko są ludzie nieprzebadani, nie? Ale on jest wybitnie pierdolnięty.
Dobra. Twoja przyszłość w K S W rysuje się jakimiś dużymi, będzie zapisana dużymi zgłoskami, czy to jeszcze jest daleka przyszłość?
To jest daleka jeszcze, gdzieś tam coś jest na bąk mi, coś tam jest napąkniane, coś tam ten, ale to jeszcze myślę daleka droga. Na razie mam te dwie walki, potem mam jeszcze jedną zaplanowaną, a co się będzie dalej działo, to jest wola nieba.
Już wiesz,
Z kim kolejną nie wiem, ale o pas.
czyli wiewiór.
Chyba tak, no najlepiej byłoby z nim. Tylko że ja bym chciał o pas osiem cztery się z nim pobić, to już znowu się powtórzę. E, On ma siedem siedem, ale nie, nie, on mówi, że mógłby, bo ja tam z nim gadałem kiedyś na, na tym.
No to chyba nie, nie jest łatwo tak. Siedem, no skoczy.
No ja, ja na co dzień wa- ważę osiemdziesiąt sześć kilo.
On też by chyba chciał, nie?
Teraz przytyłem do tej walki specjalnie do Mateusza pięć kilogramów i jedząc codziennie po sześć koła kalorii. Ciężko mi było, ważę dziewięć jeden rano na trzo, więc wieczorem jest dziewięć trzy, więc na walce będę miał dziewięć trzy myślę, ale to bardzo ciężko mi utrzymać tą wagę. Na co dzień ważę osiemdziesiąt sześć kilogramów teraz e, i więc osiem cztery to jest nawet takie, wiesz, dla mnie żaden problem zrobić osiem cztery. Później pobiłbym się w osiem cztery, jakbym wygrał tą walkę, to chciałbym, żeby rewanż nas się odbył w siedem siedem o drugi pas. I wtedy mam dwa pasy i jestem jak kurwa Conor McGregor.
Życzę ci z...
Zapuszczam taką brudkę, trochę jak ty, nie trochę większą i będę jak ten.
lepszą.
I włosy takie musiał mieć koloru jak ty, nie? Bo Conor gdzieś twojego koloru, ko-, kolor włosów ma. Nie, on jest rudy chyba, Conor. To nie, chciałem cię obrazić.
No, chciałeś mnie obrazić, tak?
Chociaż brudę masz trochę taką rudawą.
To się wytnie. I zostawimy tylko to, że mnie obraziłeś.
<laughs> To są antyfakty! To ja mówię nieprawdę przecież.
Nie wiem, to właśnie oglądałeś Royal Division?
I co tam mówiliście? O
Całą prawdę pokazaliśmy.
Czyli, że to były potężne walki, potężna kasa.
No nie, pokazaliśmy, że to było potężne oszustwo. Że oszukali ludzi na pieniądze.
Ale... Ja, na, <laughs> na trzydzieści złotych, kurwa.
Wiesz co, ale, ale wiesz co?
Tego się nawet na policję nie da zgłosić, bo za, za niska szkodliwość czynu, kurwa.
Społeczna.
<laughs> Tak.
Ale wiesz co, nawet, patrz, jak kogoś oszukasz na trzydzieści, pięćdziesiąt, trzysta złotych, to też jest oszustwo i też społecznie nie powinno być to akceptowane.
Tak? Oczywiście, że tak, no ale kto to będzie respektował? Ja myślę, że potężny Włodar o, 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 Olejniczak, bo nie wiem, Olejnik, a ja zawsze mylę z Olejniczakiem.
Widzowie, YouTube. Olejnik.
Olejniczak to wiesz, on zrobi live'a i pozbiera i odda im te pieniądze, nie? Czy nie, czy Olejniczak nie ma na live już tyle ludzi?
Zrobimy to.
<laughs> Tak, zróbcie live'a i niech wszystkie pieniądze pójdą e, dla zawodników.
Zmu- zmusimy go do tego, żeby oddał te pieniądze.
To nie wypłacił serio tych zawodników?
Że on nie był włodarzem, on był tylko taką twarzą medialną. Inni nie wypłacili. Że zawodnikom, menadżerce, grafikom, prowadzącemu, ochronie, realizacji, no wszystkim.
Ale tam będą... Ale gdzie tam była realizacja? Gdzie tam była ochrona, kurwa? Jak tam nic nie było? To była sala gimnastyczna, kurwa. Co ty gadasz, chłopie? Ja pierdolę. Nie wypłacił nie, ludziom od social mediów, nie wypłacił, nie wypłacił aktorom, konferencjerom. Jak tam, kurwa, trzy osoby były, kurwa, to komu miał wypłacić, kurwa? <laughs>
Jesteś, jesteś okrutny dla nich.
<laughs> No nie, uwielbiam, uwielbiam Olejniczaka akurat. Pozdrawiam serdecznie, serio, uwielbiam go.
Olejnika.
Nie, Olejniczak jest ładniejsze <laughs> nazwisko.
Zmieni.
Tak, bo Czak to już jest chyba, nie, Czak to jest, nie jest już szlacheckie, nie.
A, wie, a słyszałem to ostatnio, no widziałem, widziałem.
No, więc ja, ja mu nadałem po prostu za to jego wybitne osiągnięcia, dostał ode mnie nominację szlachet, szlachecką.
Nobility, nobilitacja Arkadiusza Tańculi do tytułu szlacheckiego dla Tomka Olejnika.
Tak, szlacheckiego, jesteś Olejniczak. Tak, jesteś Olejniczak, od teraz jesteś szlachcicem za to, co odpierdalasz w internecie.
No to już trzeba zakończyć ten wywiad, to już jest za grubo, jak już tytuły tutaj zostają nadane, to...
<laughs> Tak.
A jaki byś nadał tytuł Jackowi Murańskiemu?
Jacek Placek, już mu nadałem taki temat.
Dobra, zdrowia, zdrowia.
Trzymajcie się, pozdrowionka.
Trzymaj się.